Słuchaj, Justyna, to otwieramy tą wystawę? Justyna i przyjaciele, tak? Duzi i mali, wszyscy? Aha, dobra, no to otwieramy. Można?
Można, można, koleżanka uszyła. Dobrze, no to ja mam przyjemność spotkania z moimi przyjaciółmi, których poznałam w Łodzi Sękowej. Się wzruszyłam. <clears throat> Bo, no tak, no bo takich ludzi to się chyba właśnie znajduje tylko na końcu świata.
No ale co z tego?
Nie mam pojęcia.
Polatają i przestaną.
Hanusiu, wchodź proszę.
Ten w kościach tam.
Dzień dobry, prosimy bardzo.
Aż mi było tak coś robiło.
No tak, bo to jest... Ja to rozumiem, też mam słaby wzrok. Tak, zapraszamy.
Basia, zobacz, ile tu różnych piękności.
No właśnie patrzę, zaczęłam tu, bo wiesz, oczy mi latają, więc muszę
Oj, będą ci jeszcze bardziej latać. Oj, będą ci jeszcze bardziej latać.
No już tak bez
My tu wszyscy jesteśmy.
Tak, to już lepiej wygląda. To będą ludzie wiedzieli, że to na sprzedaż, no skoro to już sprzedane. Chłopaki, a jak wam się podobają te liście? Takie broszki liście? Ale poczekaj, nie, nie, ty nie zdejmij. Babcia zdjęła. Zobaczcie. Jak się podoba?
Czegoś brakuje.
Bardziej ci się taki podoba? No, ten też jest pewien z tej gliny, ale no, tutaj to jest drzewo. Tutaj są liście. Nie, dziękuję, ja tylko przyniosę. Tobie nie kupię, bo nie masz gdzie przywieźć.
Zapisujemy się na zajęcia do trzeciej, czy nie?
Tego czarnego.
Ja?
Czarnego jednego.
No też miałam gdzie przywieźć. Fajnie.
Nie, nie trzeba. Idę się zdecydować.
Patrz, jak ona tutaj zrobiła.
Ciężko się rozstać?
Rozsypały.
Najbardziej mi się podoba ten. Czyli już?
Tak, zaklepane.
Nikt nie ma.
Nawet sprzedamy.
Na kalkę.
Ale to jest najwięcej, bo są te słoje Ten co tego sobie
Po prostu.
A tak, na przykład
a
A ten to ja wiem,
Ta łąka, ja jestem zauroczona takim właśnie spojrzeniem na te dzikie łąki. No, gdybym umiała, sama bym namalowała. Tak nieraz patrzę, więc to na sprzedaż.
Nie znam się na to, że one się uśmiechają.
Tak, Takiego ramiona.
Chodź, pokażę ci, zobacz, jaki to jest świecznik.
Muzyka Bartek Tekielski. Montaż Paweł Tekielski. A od Kasi i ode mnie życzenia dla całej Woli Sękowskiej, która mieści się na wschodzie, zachodzie, północy i południu naszego pięknego kraju.